Cześć, dzisiaj zrobię unboxing mojej paczki. Jest tutaj klucz do windy. Będę zaraz ją otwierać, ale trochę mi się jedną ręką niewygodnie otwiera, dlatego zrobię cięcie i zaraz włączę, jak już ją rozpakuję. Dobra, na razie tylko tyle rozpakowałem. Jeszcze trzeba się trochę przedostać, to jest dopiero tylko tyle, na razie rozpakowałem. Już tutaj otworzyłem i zrobiłem taką dziurkę i tutaj powinien być klucz do... A, tu jest klucz do windy. Aha. O, dobra, teraz unboxing. Tylko trzeba tak otworzyć. O, dobra, tak. Otwieram. Kurde, no kurde. O, dobra, jest. Jest tu klucz. O, patrzcie, jest kluczyk, jest. O, tak on wygląda. Klucz do windy. Bardzo fajne. Może w następnym odcinku będą chyba jakieś może przedwojenne windy i będziemy otwierać właśnie tym kluczykiem windy. I bardzo fajnie. Kosztował on aż tylko 5 zł, no i bardzo się opłacało. Bardzo się opłacało go kupić, ale on jest większy niż myślałem. Ma on aż 5 centymetrów. A tutaj to jest 3,5 mm, tak już w zaokrągleniu. To by było na tyle z tego unboxingu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Pa!